Cześć moi drodzy, aktualnie mamy totalną awarię. Większość stron niestety w tym momencie nie działa. Facebook, Messenger, Instagram, te wszystkie strony aktualnie i aplikacje no niestety się nie uruchamiają, jest problem w ogóle z serwerem D N S. E, są różne pogłoski o zhakowaniu, już naprawdę wiele różnych, e, pogłosek na ten temat słyszałem. Natomiast lista stron, które aktualnie mają awarię, jest kolosalna, ale w tym wszystkim jest, moi drodzy, jedna rzecz, z której powinniśmy się cieszyć. Takie małe światełko w tunelu, które generalnie powinno zabłysnąć tak mocno, żebyśmy mogli ten czas dobrze wykorzystać. Mm, albowiem muszę wami, z wami się podzielić jedną ważną informacją. Mimo że te wszystkie strony, moi drodzy, nie działają, mimo że mają problemy, trudności z, e, dostawą, e, no, łącza i tak dalej, to jest jedna rzecz. Strony dla dorosłych działają.